Halo, cześć, witajcie, z tej strony enKi, a przed wami jest Slender The Eight Pages, czyli 8 karteczek papierowych do podcierania kiślu w gaciach. Słyszycie te dźwięki? To Slender. To ten pan tutaj objął kontrolę nad waszym umysłem. A tak serio, to Slender, tak w roli ścisłości, to inaczej. Ta gra to jest pierwsza gra, która tyczy się właśnie tego jegomościa, czyli właśnie Slendera. Chciałbym ograć te najbardziej może popularne, nie wszystkie, ale najbardziej popularne wersje tej gry. Ta jest tą pierwszą wersją, chyba. Znaczy się, na pewno jest to pierwsza część, ale miała swoje jakieś tam update'y. O wow, co jest? Ej, przestań! Co się dzieje? To jest moją ręką! Co się dzieje? Aaaa! Boże! Start game nacisła! Gdzie ja jestem? Nic nie widzę. Presents. Zaraz tutaj zaprezentują mi ostry kisiel. Slender, The Eight Pages. Witamy. Czyli 8 kartek. Musimy zebrać. Ach, stare czasy Slendera. Boże. W ogóle to jest zrobione na Unity. Te drzewka w ogóle, one chyba są wyjęte prosto z Unity. One są jako tam taki, wiecie, w sensie standardowy asset, tak mi się wydaje, z tego co jakoś tam pamiętam. Zresztą, nie pora o tym. Pora rozmawiać tutaj o właśnie tym panu Slender. On ogólnie się czai w lasach, gdzieś tutaj. Na samym początku ogólnie on jakoś się tam specjalnie nie pojawia, ale później dopiero jak już się bardziej zagłębimy w ten las i będziemy zbierać te właśnie 8 kartek, no to już troszeczkę wkurzymy go i może się to skończyć troszkę źle. Mam nadzieję tylko, że nic mi nie wyleci żadnym otworem, jak go spotkamy.
Nie no, tak, ale tak serio. Włączyłem sobie tą grę z taką świadomością, że to jest stara gra i kiedyś w nią grałem. No ale coś w tym jest jednak. W ogóle ją kiedyś nagrywałem tą grę z kumplem. Wyobraźcie sobie dwóch dwunastolatków nagrywającą jeszcze z kamerką. Ja nagrywałem wtedy z kamerką. Jeszcze śpiewaliśmy na gitarze? Co? O Slendermanie. Może... O, pierwsza kartka! Nie, ja tego nie chcę! A! Kurde, jak się bierze? Nie na E? A, dobra, okej, tak się bierze kartkę. No jak słyszycie, <laughs> coś do nas idzie. Coś do nas idzie. I jest to dosyć nieprzyjemna rzecz, to co do nas idzie. W każdym razie, kontynuując, grałem właśnie to kiedyś z takim dobrym kumplem i nagrywaliśmy z kamerką, tam w ogóle się wygłupialiśmy i tak dalej. W ogóle patrzcie, to jest twarz demona. W sumie to wygląda trochę jak szkarłatek z tego, z Wytrenuj Smoka, czy jakoś tak. W ogóle kiedyś były jakieś tam creepypasty na ten temat i tak dalej, że to są twarze demona i tak dalej. Weźcie w ogóle sobie... O, druga karteczka, proszę bardzo, jak ładnie. Z tego co pamiętam to no. No. Z tego co wiem, to jest przecież ten odkurzacz z Teletubisiów, nie? Może on tu też miał jakieś swoją sprawkę jakąś, to coś tu namieszał. Zaraz się odwrócimy z tyłu, a tam... O! O fuck. Dobra, to spokojnie. Spokojnie, to jest stara gra, to jest zrobione na Unity. Tu są skrypciki, ja to wiem, tu mamy kamienie, bo ogólnie kartki pojawiają się właśnie w takich miejscach, takich bardziej niestandardowych. Na pewno nie znajdziecie tego na drzewie, chyba że to będzie duże drzewo. Z tego co pamiętam, to właśnie tu pomiędzy było, pomiędzy tymi... Czy ja tam widziałem, że się coś pojawiło? Dobra, tutaj tego nie ma. Ogólnie jest taka zasada. O fuck, gdzie on jest? Ogólnie jest taka zasada, że on się pojawia... O właśnie! Tak jakby nigdy przed nami, na naszym... W sensie nie pojawia się nigdy na naszych oczach. On się zawsze pojawia gdzieś tam poza naszym widokiem. Ale gdy, wiecie, już tak troszeczkę bardziej będziemy mieć więcej tych karteczek i tak dalej, to go bardziej zezłościmy, no to on, że tak powiem, On, że tak powiem, kurczę, no trzeba będzie biegać. Trzeba będzie biegać, latarka chyba nam się wyłączy, coś takiego pamiętam. Fuck, nie pamiętam też, czy coś było w lesie. O! Tam się coś pojawiło? Ogólnie jak się na niego patrzymy, to... Co jest? Przede mną się zrobił? O fuck, dobra, ja tu byłem, ja tu nie chcę chodzić. Ja wiem, że tutaj w tych miejscach chyba się respi po jednej karteczce. Nie chcę wchodzić do tego miejsca, to jest najgorsze miejsce ever. Te łazienki. Dobrze, że tu wszedłem jako pierwsze miejsce. Pamiętam, jak rozkminiałem to z kumplem. W jaki sposób najlepiej przejść tego Slendera? To było 8 lat temu? 10 lat temu? Jakoś tak. I rozkminialiśmy, w jaki sposób przejść to. I rozkminiliśmy właśnie, że te łazienki są najgorsze ze wszystkich, bo jak mamy przykładowo tam z dwie kartki, czy tam trzy, to on czasem lubi się zrespić, tak wiecie, od razu przy ścianie. Co to jest za miejsce? Jakieś kanalizacja. Wyszła z ziemi. O, tu nic nie ma. Ogólnie nie jestem pewien, czy wszystko jest tak dokładnie za ścieżką, że wszystkie znajdziemy te kartki idą za ścieżką. Chyba nie właśnie. Chyba będziemy musieli wejść w las. Tak mi się wydaje. W ogóle wydaje mi się, że troszkę polepszyli grafikę. Mimo to, że tutaj jest bardzo słaba grafika. Znaczy no, pierwsza wersja Slendera, więc i to jeszcze fanowska chyba. W każdym razie wydaje mi się, że tej mgły wcześniej nie było. Ale ta mgła jednak robi coś takiego swojego, że kurde, wyobrażam sobie, że nagle coś stoi przede mną i nagle to psiu, nie ma tego. Jak mgła. Albo że jakieś kamienie są przede mną, takie kurde schizy. Ej, ale ja bym chciał kurczę znaleźć coś. Bo ja tu idę, idę. I nie ma nic. Halo. Czy tutaj coś będzie? No właśnie najgorsze jest to, że on może chyba się pojawić nawet za tą ścianą już. Bo nie jest na naszym widoku. I właśnie jednym z takich chyba... O, jest tu karteczka. Help me. Help me! Help! No i teraz ogólnie się zaczyna dużo, dużo gorzej. Nie jestem pewien, ile karteczek, przy ilu karteczkach on się naprawdę tak wkurza na maksa. Ale wystarczy 4, 5. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
4-5 karteczek wystarczy. O fuck. I on normalnie się respi metr za nami. O Boże, myślałem, że on się zrespi przed nami. Taki czarny cień jakby tutaj się pojawił, nie? Kurde, muszę patrzeć w las. Właśnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy my go znajdziemy, ale... Wiem, że była jakaś ciężarówka i duże drzewo. Tego jeszcze nie mieliśmy. W tych miejscach powinno się coś pojawić. O! A nie, przy tych kamieniach byliśmy przecież. Gdzieś ścieżka. Wiecie co? Jeden jest taki plus w takich grach właśnie, że wiemy, jak wygląda twój Nemezis, a w niektórych grach jest coś takiego, że my tak naprawdę nie wiemy, w sensie, wiecie, kiedy jeszcze nie graliście tak do końca w tą grę daną i nie wiecie, jak wygląda twój przeciwnik. To jest najgorsze. I ja bym się z tego najbardziej strachał. Bo w momencie, kiedy ja już wiem, jak on wygląda, to mimo to, że sram nadal... O, tu jest jakaś ścieżka. Może chyba tędy nie szliśmy. Mimo tego, że wiecie, wiem jak on... Czekajcie, o czym ja mówiłem? Kurde, naprawdę, nie umiem się skupić przez tą muzykę. Coś mu dzieje z moją głową. Że dostaję szaleństwa. O! Nowe miejsce. Karteczka! Czemu ja tak łatwo zdobywam te karteczki? Nie chcę ich! Ja wiem, jak to się skończy. I to jest najgorsze. Don't look! Fuck! Weź to. Najgorsze jest to, że zazwyczaj chyba przy czterech kartkach ginąłem? Nie chcę się patrzeć do tyłu. Nie chcę się patrzeć do tyłu. Nie. To nie jest dobry pomysł. Szczerze mówiąc, jestem ciekawy, jakie dźwięki będą przy piątej kartce. Ja tu byłem! Boże, nie wiem, gdzie jestem. Naprawdę, nie wiem, gdzie mam iść. Wiecie, nie chcę sprintować na razie, bo nasza postać się męczy w pewnych momentach, a nie jestem pewien, czy czasem nie będziemy musieli uciekać przed nim.
Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest prawda, czy to jest teoria. Bo to jest nowa wersja Slendera, chyba ta najnowsza wersja najstarszej części Slendera. Dobra, pójdziemy teraz w tym kierunku. Tak mnie kolega straszył, ale to nie wiem, czy to była O! Nie wiem, czy to była prawda. Znalazłem coś. O nie! Tu nic nie ma. O nie. A! Gdzie on był? Co jest? Że podobno jak on się naprawdę zdenerwuje, jak za długo... A! O Boże! Co jest? Nie. Nie ma tu kartki. Czy jak on się zdenerwuje, to że on podobno się zaczyna ruszać. Normalnie to on tylko patrzy. Normalnie to on patrzy, jak za długo się popatrzymy, to przegrywamy. Ale jak chyba się zdenerwuje, to on chyba zaczyna naprawdę chodzić za nami, czy coś takiego. Nie jestem pewien, naprawdę, ale czy to jest fake news, czy nie, to jest stara gra. I chyba mu wyrastają macki jakieś, czy jakoś tak? O, kartka kolejna. Naprawdę nie chcę! Nie chcę! Ja nie wiem, gdzie idę! Fuck. Gdzie jeszcze kartki? Już nie pamiętam żadnych miejsc. Wydaje mi się, że byłem przy wszystkich. Ja pamiętałem to duże drzewo, pamiętałem tą ciężarówkę, pamiętałem tą łazienkę, ale nic więcej. O nie! Muszę się odwrócić. O, dobra. Boże, ja nie chcę w to grać. Ja nie chcę już w to grać. Nie, a serio, ja mam coś takiego, ja mogę grać w horrory. Outlast wymięka. Outlast wymięka. Gry o złej grafice. Czy ja czasem widzę teraz ciemniej? Mam wrażenie, że widzę mniej. O nie! O nie! Nie! Tak myślałem!
Boże, ja zaraz zdechnę. Ja zaraz zdechnę, ja chcę zdechnąć, proszę, zdechnij mnie. F, latarka. Nie mogę włączyć. O właśnie, kontynuując, nie wiem, czy dokończę w ogóle to zdanie. O, my gramy kobietą? O tym nie wiedziałem, o tym nawet. Taki głos jest raczej kobiecy. Że naprawdę ja mogę grać w Outlasta, w jakieś inne, kurde, horrorowe gry. Easy. Naprawdę easy. Gry o słabej grafice. Nie. Nigdy. Bo tutaj przy słabej grafice zaczyna działać wam wyobraźnia. A wyobraźnia to jest, kurde, najgorsza broń. Ja nie wiem, czy ja coś znajdę. Naprawdę, ja chyba nic nie znajdę już. Mogę latarkę zapalić? Nie mogę. Czy ja dojdę do czegokolwiek? Ile ta ścieżka ma kilometrów? Aaaa! O! O! Nie, ja, wiecie, ja się cieszę, że on mnie złapał. Ja się cieszę, że on mnie złapał, że ja nie muszę chodzić po tym lesie już. O.